Siema wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj sprawa wygląda tak, że wczoraj już zajechałem pod firmę, więc nawet nie kręciłem tego, jak wstawałem, bo stałem dosłownie pięćdziesiąt metrów pod firmą. Dostałem rano telefon, S M S a, bo byłem umówiony na S M S a z moją spedytorką kochaną. E, I e, ładuję się, ładuję się, miałem się ładować do, na targi do Londynu, a ładuję się na targi do Birmingham. Razem z kolegą z firmy, jak widać, idę załatwiać wszystkie formalności, że tak powiem. Biorę C M R-kę, idę załatwiać formalności i będziemy myśleć dalej. Także zaraz się do Was odezwę z powrotem. O, dobra, jest. No więc tak, słuchajcie, byłem na biurze, wracam z biura. Klient dopisał do naszej spedytorki, że mamy już wyjeżdżać, bo towar jest gotowy. Nie wiem, kto zlecał ten towar, ale byliśmy przed chwilą z kolegą na biurze. Powiedzieli nam, że towar to może będzie, ale jutro, że on tu nawet jeszcze nie przyjechał. Nic nie ma i się pyta, czy możemy wyjechać z placu, bo generalnie mają mały plac i plac zostawiamy. Także jestem ciekaw, jak to się wszystko rozwinie, będę wam relacjonował. Kosmos. Powiem wam, że sytuacja wygląda następująco. Dostałem S M S a przed chwilą, że mamy z kolegą czekać do dziesiątej trzydzieści na rozwój sytuacji. Jest dziesiąta, czyli jeszcze pół godziny. Jak sobie myślę, że pójdę sobie do sklepu po jakiś chleb chyba, bo coś trzeba robić. Tak stoję i tak stoję. Internet mam na miejscu. Ależ ile można siedzieć na tym internecie. I tak oto fajny, ciekawy dzień może się skończyć w bardzo nudny sposób. A to się jeszcze okaże. Tymczasem e, idziemy na wycieczkę. Bierzemy misia w teczkę. Ło. No. Powiem wam, że przybyliśmy sobie do sklepu, właśnie skorzystałem z toalety. Chciałem się wam wyżalić. Cały rękaw mokry. Bo generalnie <clears throat> to było takie ciśnienie w tym automacie z płynem do mycia rąk, że już mi na, na rękaw poleciało. Tymczasem idziemy na zakupy.
Zrobię wam tak zwany przegląd cen.
Tu jest kurczak i tu jest to. Tylko,
Tak, ale nie, nie, ja o czymś innym mówiłem, wiesz?
tylko że tamto było jeszcze przyprawione. Tu jest wyżej.
Aha.
Dwa za pięć funtów. To takie, to są mniejsze, widzisz?
No ja wiesz co, ja mówiłem o całkiem, takie piersi były czy coś, wiesz?
Ale to tutaj masz nogi i piersi też poszukasz. Tu są akurat nogi, tu masz piersi.
A już kij z tym, sześć tych, co...
No sześć trochę drogo.
Możecie sobie popatrzeć, jakie tu są ceny. Generalnie Wielka Brytania do najtańszych nie należy.
Znaczy na,
Przeliczać mi się nie chce kurs funta.
należy, do, należy do tanich, jak pracujesz tu.
Tak, należy do nich, jak tu pracujesz. Kurs funta ile jest teraz funt?
Sześć.
No, koło, koło sześciu złotych funt, także sześć złotych za masło.
Sześć.
Przecież nawet to koło masła nawet nie leżało.
Ale nie gadaj, ale w porównaniu na przeliczenia na ich zarobki to jest tanio.
No nie, no jak oni zarabiają osiem funtów yy, na godzinę.
Na godzinę. No.
Sam teraz jest siedem dwadzieścia minimalna, mają to podnieść do siedem sześćdziesiąt.
No dobra, no to niech zarabiają sześć funtów na godzinę, to masz kurczę ile masła za, za godzinę.
Co to? Mars Milk.
No to jest, znam takiego chłopaka, który litrowego wypija w ciągu dwóch, w ciągu jednego dnia.
Funciak dwadzieścia pięć. A wezmę sobie, zobaczę, jak to smakuje.
No. To litrowy, to litrowy szukaj, to jest ten, to jest w podobnej cenie.
Nie, taki grubas to nie jestem.
No, zaraz. No, a to, aha, bo to jest na tym mleku, na tym mleku,
To jest z Marsa.
z Mar ale z Marsa, ale na mleku długoterminowym.
<laughs>
Dobra, wchodzimy w całą spożywkę, chcesz filmować?
Nie no, przejdziemy się jeszcze kawałek.
No to już lepiej nachodź na polski dział, to już będzie lepiej niż tu filmować.
Na polski dział? A tu mają polskie działy?
Tak. Tak.
Ja nie wiem, bo ja w Sainsbury jestem drugi raz. Ale o, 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 czekaj, czekaj.
Ale generalnie wszystkie te sklepy wielkie zaczynają mieć polskie działy.
Ciemny sos. O, sos teriyaki. Za dziewięćdziesiąt pięć p. Może bym sobie wziął w sumie, dobry. A, wezmę sobie.
No, chodź, zobaczymy.
I co znalazłeś?
Ale nie, nie mogę go za... ogarnąć, jeszcze go nie znalazłem.
Noodle, noodle, noodle. Macie adery. Chemia, chemia, jakbyście ktoś chcieli. Chociaż to wygląda na takie poważniejsze trochę. Te nudle. Funt dwadzieścia.
Co znalazłeś?
Tak.
Wiesz, Polaków jest tyle w tej Anglii.
A ty jak mówisz, to się czerwona lampka zapala.
Nie, lampka się pali cały czas.
Tu na prawo będzie. O, zaczyna się. Krakus, gołąbki, pasztecik.
O, Profi Poultry. sześćdziesiąt pięć p.
Prince Polo. Masz ochotę?
Za pięćdziesiąt p. Widzisz, promocja. trzy złote za Prince Polo, ja pierdykam.
U nas złoty pięćdziesiąt, nie?
O.
No.
Ile kosztuje sok Tymbarka u nas taki? Około czterech złotych, nie?
No, ale to jest napój, to to gdzieś po cztery, no cztery złote.
Pi, pi dwadzieścia.
No ale wiesz, no, trzeba przywieźć, nie?
Znaczy funt dwadzieścia, nie? Ale proszę cię.
No tak, ale ty wiesz, powiedzmy, że u nas masz dziesięć złotych na godzinę, to za dwie godziny masz litr soku, a tutaj masz osiem.
No i to jest ból największy, nie?
No nie osiem, no powiedzmy pięć, no nie? U nas masz dwa, a tu masz pięć, no.
Chodźmy tego chleba poszukiwać.
Chleb to trzeba przejść na, na lewą stronę.
Chleb tam był.
To herbatki. Ale herbatki mają tańsze niż u nas.
Ja nie wiem, nie wiem.
No nie, no to wiesz, no.
Znaczy w przeliczeniu na zarobki to oni wszyscy...
Nie zarobki, nawet nie zarobki, nawet niektóre mają tańsze niż u nas, nie?
O, ciacha!
Bo na przykład, patrz, na przykład dwa czterdzieści, dwieście czterdzieści herbat za, za osiemnaście złotych to już jest tak...
No nie ma tragedii, nie?
No, to nie ma tragedii, nie?
Jakieś ciacha. Zjadłem co jakieś ciacha, ale nie wiem jakie. Za chwilę nie będę miał czym trzymać kamery i przerwę tą relację na żywo ze sklepu Sainsbury, ponieważ już rękę mam ledwie zajętą. Także przypatrujcie, przypatrujcie się ceną dobrze.
To daj, ja ci wezmę.
<laughs>
Ja ci, patrz, ja ci tu pożyczę, popatrz.
O, proszę tu, o.
Zobacz, o widzisz, o.
Cała torba, o co?
Już.
Przygotowany.
Proszę.
<laughs> Przygotowany na bitwy, na bitwy z marketami.
Bitwy specjalne i już ma rączkę wolną. I teraz może kupować.
O. Teraz mogę nawet trzymać dwoma rękoma, nie?
Tak.
Funt pięćdziesiąt we Francji,
Euro pięć, euro.
euro siedemdziesiąt, euro osiemdziesiąt. Podobna cena w sumie. Znaczy to zależy jeszcze jak to przeliczysz, nie? Dobrze. Fajnie, jakiś chleb bym chciał, ale to...
Nie ma promocji. <clears throat> Jak byłem w tym, w Tesco była promocja.
A, wiesz co, już kij z promocją, ale...
Cztery bagietki były za euro. A tutaj chlebek.
Ale żeby to był chleb, który przypomina chleb. To jest najgorsze w Anglii.
Ten, ten przypomina chleb.
Z wyglądu.
Tak, ale że on jest pompowany, dmuchany, to trudno, nie? Ale można pokroić, o pok- poprosić o pokrojenie.
Wiesz? A co tu jeszcze jest w ogóle z pieczywa? Pewnie nic.
No potem Aderosy pieczywo, nie?
Tam są tostowe. O, są bagietki. Ja generalnie preferuję bagietki tego angielskiego. Nie powiem co.
Tak, z cebulą i zwykłe.
Z serem. Proszę. czterdzieści pięć pi taki wynalazek. Który nie sprawia wrażenia jakiegoś mega mm, pysznego.
A ile ona waży? To jest dla mnie pytanie.
A wezmę sobie jedną taką. Best before fourteen April. Czyli, że co, do jutra, tak? Jedną bagietkę wezmę i to będzie tyle, no.
Ale widzisz tu wagi? Bo czy lepiej, nie lepiej wziąć jedną bagietkę dużą niż małą i dużą?
Znaczy nie, ja tam biorę bo ser. Tylko i wyłącznie.
Ser.
No, a taka bagieta osiemdziesiąt pi. We Francji za sześćdziesiąt centów idzie kupić.
Tak, na czterdzieści.
siedemdziesiąt, nie? No nie, no taką grubą, no to kupisz za te siedemdziesiąt.
pięćdziesiąt, tak, grubą za siedemdziesiąt. Ale była kiedyś promocja, to były dwie za, jed, za funta, to, to się wtedy bardziej opłacało.
No. Widzisz. To jakby ktoś chciał chleby tostowe, czyli to, czym połowa busiarzy się żywi, bo długo wytrzymuje.
Tak.
Aczkolwiek ostatnio zauważyłem bardzo fajną tendencję, że coraz więcej busiarzy twierdzi, że oni tostowego chleba nie będą jeść. Bo to, bo, bo to guma.
Ja, o, ja już dawno nie jem. No.
No i mają rację, bo to jest guma, no.
Tym bardziej, że masz sklepów, co, co codziennie możesz kupić sobie. Codziennie możesz kupić sobie chlebek. Bo to nie, to nie jest tak jak na dużym.
No, dokładnie. O, a tu mamy alkohol.
Zaraz tam przyjdziesz, chodź do przodu.
No już, moment. Wszystkich interesuje alkohol zawsze. Nie jest tani. W ogóle. Jack Daniels miodowy. To jest zero siedem, osiemnaście funtów w promocji. Grant litrowy siedemnaście funtów. Kosmos.
Chyba przeszedłem dział, który mnie interesował.
A co cię interesowało?
Interesował mnie dział, gdzie były chrupki.
Mistrzu?
Chip, ale nie chipsy, tylko chrupki do mleka.
O, to chyba przeszedłeś.
Bo to ja, dla mnie to jest zastępstwo słodkich ciasteczek. Kupuję to.
A dla mnie też, wiesz? Całą paczkę popierdzielę bez mleka.
No.
Bo to jest tak, wiesz... A, chrupka, no dobra. Ale zawsze, wiesz, jak wyjeżdżam z Polski, zawsze kupuję z zamysłem, że będę to jadł z mlekiem.
A nie, no to ja jem z mlekiem, ale... Ale, ale ten, ale ich szukam i ten, nie wiem.
Ja rzadko. Wiesz co, wrzucę sobie do ciebie tą jedną jeszcze.
Dawaj, a zapomniałem, dawaj tą dużą też, sorry.
Mówisz? Nie, no to wiesz.
No, zapomniałem. O, tu mam słodkie takie, które ja ostatnio kupuję, ale za osiemdziesiąt pi to nie dam. Funta też.
Ja to lubię donuty, ale te donuty z Lidla bez żadnej posypki, wiesz?
Aha, a nie, ja lubię.
Pyszne są, a te to są tak...
Ja takie kupuję, ale ten, zamiast właśnie ciasteczek, bo wolę kupić jedno świeże i, niż, niż paczkę.
Dobre małpki, nie?
O,
Masakra, takie ciacho po siedemdziesiąt pięć pi. Chociaż w Polsce...
o, czekaj, bo są moje chipy.
Sainsbury masz... Masz musli. Czyli gdzieś tu możemy spodziewać się... Albo nie spodziewać.
Nie no, to już jest to, co, to, to, co chcę, no nie, tylko nie te ceny.
<laughs> Nie no, tu jest coś. Ceny są oporowe, bym powiedział.
O, o.
Co?
Właśnie coś mam.
Znalazłeś?
No, tylko...
Cornflakesy?
No, za dwadzieścia pięć, za dwadzieścia pięć pi to u nas nie kupisz takiego czegoś.
A co to jest?
Tylko jeszcze nie wiem, co to jest.
No, za dwadzieścia pięć po już jest, także trzeba się zaraz zbierać.
No tak, ale co to jest?
Cornflakes, no.
Ale smakowe? Sam...
Nie, no takie jak te.
No?
Zwykłe, takie suche. Płatki kukurydziane.
No to jest tego, co szukałem. To to jest tańsze niż u nas w tym momencie.
No ale to wiesz, to masz takie... Tu masz miodowe za funt dziewięćdziesiąt pięć.
Dobra, wiem, że są, już znalazłem to dział, więc możemy przejść na alkohole, jak chcesz.
Dobra. Przejdziemy po alkoholach i spadamy, bo to się czas powoli nas też, nie?
No ale to...
Znaczy pewnie i tak nic nie wymyślą. <laughs>
No nie, no telefon, co mamy czekać do której? Do wpół do?
Do wpół, do pięć minut nam zostało.
No to de facto... Ja już, ja, ja już podążam do kasy, do kolejki, dobra?
Jameson. No dobra, ja też już idę, nie? Jest jakaś polska wódka tutaj w ogóle? Nie widzę nic. Ale wódkę macie ceny, o. Litrowa dwadzieścia funtów. sto dwadzieścia złotych za litr wódki. Dziękuję, dobranoc.
O, jakie fajne puszki Coca-Coli. zero dwadzieścia pięć, masakra. Guinness. Dobra, słuchajcie. Koniec tego łażenia po markecie. Ja idę do sklepu. Pfu, do sklepu, do kasy idę. Zapłacić za swoje. I zawijamy do auta. Właśnie tak przechodzę obok tego, to przypomniało mi się. Ja wiem, że jestem zarośnięty, ale kupiłem maszynki, jak jechałem w trasę i do tej pory nie mogę ich znaleźć. Słuchajcie, pani się zasmuciła, że, <laughs> że filmuję kamerą w markecie i poprosiła mnie, poprosiła, co warto zauważyć, nie kazała, tylko poprosiła mnie, żebym to wyłączył. Czy, czy mógłbym wyłączyć kamerę? A że jak grzeczny chłopiec jestem, no to wyłączyłem jej, bo ładna była, nie? <laughs> No, jak na pewno nie była rodowitą Angielką. Z Angielkami tak jak z Niemkami. Ciężko taką rodowitą, ładną uświadczyć, aczkolwiek zdarzają się. W każdym razie zmierzamy do auta. Do aut. Jest dziesiąta. O, zielone. Jest dziesiąta trzydzieści. Czyli niby ten czas, kiedy miało się coś dziać, a nic się nie dzieje. No cóż. Czekamy do dziesiątej trzydzieści. Jest godzina... Oj, aż sturknąłem w kamerę. dziesiąta trzydzieści trzy, odzewu zero. Więc pora na jakieś śniadanie. Stestuję tego Mars Milka. Zobaczę, jak to smakuje. I bułkę z serem sobie opierdzielę. Oj, dam wam trochę światła, żeby mi było lepiej widzieć. Zachmurzyło się trochę. Słuchawki to zdejmę. Nie. Właśnie przed chwilą skończyłem gadać sobie na Skype'ie, bo tu internet mam nawet. I sobie tak dyskutowałem z kolegą z Japonii. Z dobre półtorej godziny o głupotach. Coś trzeba robić. I słuchajcie, w międzyczasie, pięć minut temu dostałem es em es a od mojej spedytorki. Eee, nie będę cytował jej zdenerwowania, ale generalnie es em es zakończył się dwoma słowami. Ładunek anulowany. Więc przestaliśmy, jest godzina piętnasta dwadzieścia, przestaliśmy ponad pół dnia, czekając na jutro na załadunek i dowiedziałem się, pewnie kolega mój też, Roman, że, że generalnie nie ładujemy, bo, bo nie będzie. Ładunek został anulowany. Także fantastycznie. Jestem na jakimś zadupiu. Ciepło jest, bo w sumie siedemnaście stopni jest, wam powiem, że nie ma tragedii. Ale Ale właśnie, teraz nie wiadomo, co robić. Właśnie, chciałem wam tylko powiedzieć jeszcze, że dużo ostatnio było takich odcinków, że ekspres, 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 takie zarzynanie się, walenie tych kilometrów na maksa. I fakt, takie rzeczy czekają na was w tej pracy. Musicie być na to przygotowani, że niestety są ekspresy. Ale powiem wam szczerze, że to jest właśnie mankament tej roboty. Ja na przykład w tamtym tygodniu może nie zrobiłem za dużo, no ale było parę ekspresów. A w tym tygodniu, jak w piątek, miałem taki ciężki dzień w piątek, bo o dwunastej miałem zrzutkę, potem zaladunek, potem przerzutkę, tu, tu, tu pęczek drutu. Generalnie o dwudziestej w piątek skończyłem. Jest środa i od piątku od wieczora do dzisiaj, do teraz zrobiłem dwieście kilometrów. Niecałe, sto osiemdziesiąt. Także musicie sobie powiedzieć, tam sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Cztery dni stałem, zrobiłem dwieście i dzisiaj jest piąty dzień, jak się obijam. Także tak też w tej pracy bywa. Dlatego ja na przykład nie chciałem iść na kilometrówki, bo dniówkę mam i wiem, że zarobię, a z kilometrami bywa różnie. Fakt, że ja to i tak odrobię, bo jak przyjdą ekspresy, to ja to odrobię. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o dla firmy, tak, bo mnie to tam jest rybka. Ale, ale mam przynajmniej pewną pensję. A tymczasem jakiś ładny timelapse. Pyk!
Jasiek.
Dawno nikt nie korzystał z tej ławki <laughs> chyba. W związku z tym, już tak jak wcześniej wam mówiłem, a zlecenie zostało anulowane.
Pójść na tamę.
No tam, ee, taka mała tama. Podjęliśmy wyzwanie Actimela, czy jakie tam, nie wiem, inne. I jest taki plan, żeby się przejść na spacer, bo pogoda taka, jaka, jaka widać. I gdzieś na Google Mapsie dorwałem jakiś park. W tym Ipswich to chyba żadnych zabytków nie ma niestety. Więc kierujemy się w stronę centrum. I zobaczymy, co tam w mieście piszczy.
Jest zabytek najnowszej, nowoczesnej Europy. Lidl.
A, Lidl. Lidl jest wszędzie. Nawet w Anglii. W każdym razie idziemy do centrum. Tym razem trochę wolnego czasu w Ipswich, więc korzystamy. Możecie się śmiać lub nie ze mnie w tym momencie, ale bardzo lubię tą architekturę angielską. Jakoś tak mega mi się te budynki podobają.
Fajnie to wygląda. Może też dlatego, że to jest zupełnie inaczej niż u nas w Polsce. Ale generalnie najbardziej rozpierdziela mnie ten kontrast, gdzie te wszystkie budynki widać, że do najmłodszych nie należą. Często gęsto są wręcz stare. I obok tych starszych budynków są pobudowane nowe, lśniące jakieś markety, Burger Kingi i inne duperelskie centra handlowe. Ten kontrast niszczy mi czasami system. Ale powiem wam, że na tym osiedlu względnie czysto jest, jak na Anglię. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem. O, słuchajcie. A tutaj jest coś, na czym wreszcie można oko zawiesić. Może nie jest jakiś mega super zabytek, ale kościółek ładny. Albo był właśnie. Ipswich International Church. The Oasis Center. Macie w iście angielskim stylu. Tak jak te wszystkie zamki budowali i tak dalej. Kościół Świętego Mefiego. Co ciekawe, przykościelny cmentarz mały. Ciekawe, czy tu leżą tylko jacyś tacy, yy, że tak powiem, bardziej uprzywilejowani ludzie, czy, czy po prostu to jest jakaś inna wiara i wyznawcy tej wiary sobie są tu pochowani. Bo niektóre tabliczki, patrz, na przykład tamta, czy tam same te są takie nowe. Chyba że ktoś o to po prostu dba. Jakaś tradycja rodzinna. I tak jak widzicie, wszędzie tylko krzyż położony, nic więcej. Gdzieniegdzie są tablice, a gdzieniegdzie jakiś nagrobek. Chyba ci, którzy są bardziej zasłużeni. Tego nie wiem. Ale kościółek skromny, ale ładny. Naprawdę. Właśnie, a, a propos tej kontrastującej nowej architektury z tymi wszystkimi budynkami, czy to nowymi, czy starymi, budowanymi w takim trochę starym stylu. W ogóle bardzo podobają mi się, bardzo mi się podobają w ogóle auta, no, auta, tfu, się zapatrzyłem na samochody. Budynki budowane z cegły. Wygląda to naprawdę
Imponujące.
super fajnie. Czekaj, my tu nie mieliśmy w lewo iść? Nie, tu się nie da w lewo. No idziemy tam, nie? Nie, no da się, tu jest przejście. O. Black Horse Walk. Chodnik czarnego konia? No dobra, może być i chodnik czarnego konia. Chcecie pamiątki?
The Craft and Gift Market. We buy and sell antique vintage pre-loved items. Tu kolejna witryna. No spoko, a tu widzę jakiś deptak przede mną. I w ten oto sposób dochodziliśmy już do punktu kulminacyjnego miasta. Jakaś tam wieża tam w oddali. Mniej więcej tam, co możecie zobaczyć.
siedemset dwadzieścia pięć centymetrów?
Dochodziliśmy do punktu kulminacyjnego miasta.
Jak, jak ja to zmierzę?
<laughs> I właśnie widzicie tą zatroskaną minę?
Hello! Dostałem zaladunek, co ma siedem i pół metra. Nie wiem, gdzie go mam zmieścić.
Do auta, które... O jejku, jaka nowa tetetka ładna. Zielona.
Ale jest numer referencyjny.
Skończę wam mój wywód. I właśnie S M S przyszedł, trzeba lecieć szybko do auta, bo zaladunek. Tylko jak mi powiesz, że to jest na jutro, to cię teraz tylko trupię. <laughs>
Zaladunek jutro dziewiątej. Wex?
No to nie, to się wraca.
Ale gdzie no? Ale nie wiem gdzie.
Wessex ma... Czekaj. Moment, sprawdzimy to, może jeszcze wrócimy.
Patrz. Industrial.
Kryzys zażegnany. <laughs> Wracamy do wycieczki.
Przechodzimy na czerwony.
No dobra, chodź. Kryzys zażegnany, wracamy do wycieczki, zaladunek dopiero jutro o dziewiątej. Podlotu dwieście kilometrów. Także bez krzywdy. Póki jeszcze widno, trzeba coś zobaczyć w tym mieście. Bo podejrzewam, że jestem tu pierwszy raz, a nie wiem, kiedy będę następny.
Albo
Kolejna mapa.
tu jesteś, a tu to jest, tu to to widzisz ją.
Ipswich Customer, no to jest Town Hall, no.
No, a to to widzimy, a ten, ale nie chodzi.
Saint Lawrence, Saint Mary's Church. A to jest ten park, co ci mówiłem.
Aha.
Taki jebitny.
No, a to już samemu. This solo.
Office Art Gallery.
Tomorrow.
No, a jak jutro będę stał, to się tu przejdę, nie? Nie ma to tamto. Co tu jest jeszcze? Nie ma nic ciekawego.
Jest.
Nie no, na siłę bym szukał, jakbym miał jakieś fundy, to bym się do jakiegoś muzeum przeszedł, nie? Tu macie jeszcze post office, czyli pocztę. I ten nasz town hall. O, i tutaj kolejny raz e, ten kontrast, czyli nowo, w sumie nowo powstały budynek, podejrzewam, albo przynajmniej elewacja remontowana, a tam dalej w starszym stylu. <laughs> No nic. Town hall obczajony. Jutro jak będę miał trochę czasu, to może się jeszcze przejdę, ale liczę na to, że w sumie to gdzieś pojadę. Tymczasem wracamy powoli do auta.
Miło było.
Mówisz?
Do następnego razu. Jesteś kierowcą, który najczęściej się spotykam w firmie.
To chyba dobrze, jak sądzę. <laughs> No.
Nie narzekam.
Patrz, jakiego gifta ci na komputer zgrałem dzisiaj.
No.
Ja właśnie idę z mojego gifta korzystać. Na razie. To. To jest niezbędnik każdego busiarza. Wersja, jaką tam sobie chcecie, ale generalnie wilgotne chusteczki to jest coś, co każdy busiarz powinien mieć, moim zdaniem, ponieważ nie zawsze lądujemy w normalnym, cywilizowanym miejscu. Czasami lądujemy na zadupiu. W Anglii z parkingami w ogóle jest hardcore. I jak nie macie jak, kurde, nawet nóg obmyć albo coś, to takie chusteczki naprawdę się przydają. Autentyk. Tymczasem yy, odpalam sobie laptopa i sobie coś pomodzę. I tak jak wcześniej mówiłem, odezwę się do Was, jak może czegoś się dowiem, a może nie. Zobaczymy. Idę o zakład, że widać mnie generalnie do kitu. To są takie śmieszne żółte latarnie. Nie wiem, czy to widać. I te latarnie strasznie generalnie niwelują czerwony kolor. Pamiętam, jak e, kiedyś zerknąłem sobie do atlasu. To atlas był normalnie biały zamiast czerwony, gdzie okładka jest czerwona. Także tak to światło działa. Jest godzina, ja wiem, dwudziesta trzecia czasu angielskiego. Nadal nic nie ma. Nie wiadomo też co jutro. Siedzę sobie przy kompie od paru godzin, gadam z chłopakami, z kumplami z Polski. Także pozdrowienia dla Darka i Mateusza kolejny raz. <laughs> I yy, no co, dzisiejszy odcinek kończymy. Przy okazji właśnie zauważyłem, że pykło mi tysiąc subów, ale to na gorąco jutro coś nagram i wrzucę. Tymczasem wam wszystkim życzę dobrej nocy. Na razie. Spójrzcie na ten widok. A ja za chwilę walnę sobie timelapsa i lecę do auta. Jedziemy do tego portu. Tu jest po prostu pięknie. Przepięknie. Popatrzcie.